Cześć, hej, z tej strony Kaiczii, kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na mapce parkour. Dzisiaj będziemy przechodzić parkour. Dzisiaj będziemy przechodzić parkour, jakby co, w opisie jest link do mapki i <laughs> będzie ponoć w tej mapce jest 17 poziomów, każdy trudniejszy od każdego. Ja nie mam zbytnio czasu, żeby opublikować ten film, bo wiecie, każdy odcinek o 18 publikuję i nie wiem, czy z tym się wyrobię, więc jutro na przykład przejdziemy dalszą część, a ja zaczynam. Siema! Jeżeli ci się nie chce czytać, to biegnij od razu. Jest to moja pierwsza mapka. Graj na trybie Adventure. Nie wiem, co tu jeszcze, chyba tyle. Miłej gry. Pod koniec przeczytam autora mapy, albo gdzieś tutaj wstawię. O, właśnie.
Autorem mapy jest Karpus, pozdrawiam.
Więc wstawię gdzieś, bo wiadomo jak jest. <laughs> No przepraszam, ale nie mam czasu, żeby <laughs> czytać. I uwaga, pierwszy poziom będzie w miarę łatwy. Tutaj na slime bloku się wybijamy. Lecimy tędy i zrobione. Lecimy drugi, to jest cobble. Okej, idziemy szybko brukiem, okej, dalej. Dosyć prosty poziom i za chwilę lecimy do kolejnego poziomu. Chwila, jeszcze trochę, jeszcze... Okej, mamy tutaj... Lecimy tędy i chwila prawdy, jesteśmy już na trzecim poziomie z 17. Nie wiem, czy będzie prosty ten poziom, wiem, że naprawdę dużo jest zrobione do wystroju i tym podobne. Okej, lecimy tędy. Mam nadzieję, że dobrze pobiegłem. Okej, drabinka. Na szczęście, że nie ma parkouru na drabince, ale to może się jeszcze zmienić. Chyba idziemy tędy. Niepotrzebnie się zatrzymałem i teraz jak tu wrócić? Tędy się wraca. Jak wrócić? Jak wrócić? A tu się wracało, nieważne. Tego nie było, jak coś. Tak się skończyło, że dalej przechodzę ten parkour. Zobaczymy w późniejszych wersjach. Ja nie wiem, ja chyba źle pobiegłem. Przeskoczyłem źle, ja robię kółka. Ja naprawdę robię kółka. Wcześniejszym! No, czy ty możesz w końcu... Udało się! I teraz co? Teraz to... I tutaj tak się nie udaje. Dobra, teraz nie mogę spać. Co to ma być? Dobra jest. Teraz to tylko, żeby źle nie zrobić. To znowu będę musiał już... Dobra, udało się. Okej. Lecimy tędy. Lecimy i... Udało się! Dobra, i teraz mamy level 4. Checkpoint. Super. Teraz jak tutaj trzeba przeparkurować? Okej, tędy trzeba zacząć parkour. Okej. O nie, no nie, okej. Tędy trzeba <laughs> zacząć poziom. Lecimy tędy. Tędy, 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 tędy. Tędy, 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 tędy.
Tędy, tędy i tędy. Zrobione? Następne poziomy są łatwiejsze zdecydowanie. A już myślałem, że to koniec i zrobiony level 5, zaczynamy. A, bo to jest i tak wejście, no to dobra, mogę sobie. Okej, to było w miarę proste. I teraz zrobić coś? Dobra. Myślałem, że to będzie niemożliwe. A i tak możliwe jest. Okej. Ajaj, i teraz co trzeba zrobić? Teraz trzeba wejść tam, do góry. Teraz mi się uda. Teraz. Kiedy mówisz teraz mi się uda, na pierwszym parkurze spadasz. Na pierwszym etapie parkura. <laughs> Co to ma być? Dobra, ale mimo wszystko się uda. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2. I udaje się. Okej. Ojej, oj, dobra, udało się. Dobra, i lecimy, tak? Tylko żeby teraz tego źle nie zrobić. Dobra, okej. Teraz slime block i tam idziemy. Czy gdzie to trzeba iść? Tam, ale stamtąd gdzie wskakujemy? Stamtąd wskakujemy, tak, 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 tak. No, tam, tam, tam i to by był na razie koniec odcinka. Jutro będzie kolejna część tej mapki i tak jakby powiedzieć, <laughs> jutro będzie bardziej energiczny odcinek, bo dzisiaj byłem zmęczony. I no jakby to powiedzieć, do zobaczenia do jutra. Pa!